Myślałaś, że dam sobą pomiatać? Że mi dołożysz a ja nic? Nogi ci z tyłka powyrywam. Nikt nie będzie mnie bił po twarzy. Zwłaszcza taka idiotka. Co się dzieje? Hałas dobiega z sypialni. Panienka Estefania i ta mała biją się. Co takiego? Gdzie? W pokoju tej nowej. Ugryzłaś mnie. To dopiero początek. Tylko ci co? Puść mnie. Takie zero nie będzie mnie biło. Zostaw mnie. Boże, co tu się dzieje? Mamo, pomóż mi. Zostaw ją. Puść mnie. Dość tego. Tak nie można. Dobra, skoro pani prosi, córeczkę. U mnie wszystko w porządku. W prasie meksykańskiej ukazała się wzmianka na mój temat, prawda? Czytałam ją. Jest też twoje zdjęcie. Wyglądasz zabójczo. Jak się czuje Maita? Bardzo tęskni. A ja za nią. A Onelia? Jak zawsze niezadowolona. I z niczym się nie zgadza. Normal. Normal? Nigdy się nie zmieni. Ale powinna być spokojniejsza bez Marichui. Owszem. Co u niej? O co się pokłóciłyście? Popchnęła mnie. Rzuciła się na mnie i uderzyła. Nawet mnie ugryzła. A co ty mi zrobiłaś? No mów! Poprosiłam cię tylko o zdjęcie Juana Miguela. Oto zdjęcie. Wycięła je z pisma. Poprosiłam o nie, a ona wpadła w szał. Nie zła z ciebie kłamczucha. Powiedz prawdę. Matko świętsza Ta dziewczyna to diabeł A przeglądała się pani w lusterku? Wszystko z powodu zdjęcia Nie dam ci go, bo jest moje Powiedz lepiej, co ty zrobiłaś Spójrz na nią, mamo Czemu przyszłaś po to zdjęcie? Kupiłybyśmy drugi egzemplarz i po sprawie To nie powinno było się zdarzyć a ty, Mariciuj? Robię wszystko, żebyś była zadowolona, a ty z powodu głupstwa wywołujesz awanturę. Widziałaś Mariciuj? Tak, dwa razy. Jest zadowolona? Miło spędzamy razem czas. Jak ją traktują w domu sędziego? Dobrze? Przypuszczam, że tak. Nie zadzwonisz do niej? Nie widzę potrzeby. Mogę jej przekazać wiadomość od ciebie. Nie. Chcę cię tylko prosić, byś się o nią troszczyła. Możesz być spokojny. Kiedy wracasz? Jeszcze nie wiem. To zależy od organizatorów. Zawiadomię cię. Kocham cię. Kocham cię, i ślę całuski. Ucałuj moją córeczkę. I do zobaczenia. Kocham cię, braciszku. Co masz do powiedzenia, Mariciuj? Nic, proszę pani. Nie płacz. Por favor. Niech to zostanie między nami Nie mówmy Patriciowi zgoda? Dobrze, mamo Oczywiście Będę milczała jak grób Słyszałaś, Mariciu? Podnieś głowę, pani mówi do ciebie Zostaw ją Chodźmy, Stefania nic co? Też chce dostać nauczkę? Czego chciał twój brat? Pytał o tę wywłokę? O nią, o Maite, a nawet o panią O mnie nie musi się martwić Powiedziałaś mu, że Balbina też otrzymała telefon od mojej zmarłej córki? Nie Jasne Przecież on wie najlepiej, że to nieprawda Nie powiedziałam mu, by go nie martwić Musiałeś zapytać o Mariciu Zawsze, kiedy jestem w podróży, dzwonię do domu Jednak tym razem głównie z powodu Mariciu Nie zaprzeczaj po cóż miałbym zaprzeczać? Niepokoję się o nią. Cały czas. Widzę jej oczy. Słyszę jej głos. Marzę o niej. Marzę o Mariciu. Ależ z ciebie prostaczka. A pani niby taka wyrafinowana? Oczywiście. Powinnaś całować ziemię, po której stąpam. Pod tym eleganckim strojem kryje się niezła spryciara. Cecilia popełniła wielki błąd. Będzie tego żałować. Jeśli mi każe, to się stąd zabiorę. Ale paniusia jest tu nikim. Udaje damulkę, a tak naprawdę... Prostaczka. Niech pani nie szuka guza. Ty bękacie. Własna matka porzuciła cię w przytułku. Miałeś wybić sobie Mariciuj z głowy. Nie udało się. Skończ z Musisz podjąć decyzję. I już ją podjąłem. Muszę zapomnieć o Mariciuj. Nie wydaje mi się to możliwe. Muszę przestać o niej myśleć. Muszę zapomnieć. kumpelku? Nikt mi nie odbierze zdjęcia Juana Miguela. Nikt. Co za nieprzyjemna sytuacja. Okropna. Ta dziewczyna stanowi zagrożenie. Nie przesadza przesadzaj. Jeszcze jej bronisz? Mariczuj nie powinna się tego zachować, ale jest impulsywna. Ty, Stefanie, taka rozsądna i dobrze wychowana, powinnaś to zrozumieć i wybaczyć jej. Tak, mamo. Taka awantura nie może nigdy się powtórzyć. Ze względu na ojca. Obiecuję, że z mojego powodu więcej do tego nie dojdzie. Patricio nie może się dowiedzieć, co zaszło. Tak, proszę pani. Porozmawiam z Dorą. Słyszałaś? Mam ją zrozumieć i wybaczyć. Ja ją zniszczę. Zetrzemy ją na proch.